Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy nów księżyca o godzinie dwudziestej drugiej piętnaście czasu polskiego. Ja do rytuału przystępuję już o godzinie dwudziestej drugiej. Te osoby, które się zapisały, które są zainteresowane, to wiedzą, ponieważ dostały ode mnie informacje zwrotne. Natomiast dla wszystkich, dla ogółu oglądających, taki krótki przekaz właśnie na nów księżyca. Nów księżyca w Skorpionie. Skorpion lubuje się w niewygodnych tematach, wyciąga na światło dzienne bezlitośnie to, co gdzieś tam głęboko siedzi, bo jest to taka, powiedzmy, niewygodna prawda i niektórzy lubią sobie zamieść pod dywanik, em, udawać, że coś nie istnieje, a tutaj niestety to wszystko może zostać obnażone, pokazane, wywleczone, em, no i przerabiane na tysiąc dwieście sposobów, ale oczywiście pamiętajmy, że ma to wydźwięk pozytywny, ponieważ wszystko, co zostało ukryte, i tak prędzej czy później musi wyjść na światło dzienne, musi zostać odsłonięte. Im szybciej pewne tematy przepracujemy, tym szybciej ruszymy do przodu i ruszymy z innymi tematami, więc warto tutaj się rozwijać. Ok, to tyle tytułem wstępu. Wybieracie sobie jedną z trzech opcji, to jest jeden, to jest dwa, to jest trzy. Jedna z trzech opcyjek, która Was najbardziej przyciągnęła w pierwszej sekundzie, powinna zadziałać właśnie Wasza intuicja, więc myślę, że sprawa jest dosyć jasna, oczywista. Dla stałych widzów kanału, no to nie jest żadna nowość, wiecie doskonale po prostu, jak to działa. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zwłaszcza jeśli są tutaj osoby nowe, które jeszcze nie subskrybują. Warto, ponieważ będziecie wtedy na bieżąco, będziecie otrzymywać powiadomienia za każdym razem, kiedy coś pojawi się na kanale. I zapraszam Was do regularnego odwiedzania zakładki Społeczność, ponieważ tam macie wszelkie informacje o tym, co się na kanale dzieje, jaki rodzaj czytań, co się będzie działo w najbliższym czasie, jakie czytania, tudzież sesje są w cenach promocyjnych. I zapraszam Was, ponieważ jeszcze jest kilka wolnych miejsc na otwarcie portalu jedenasty jedenasty na multirytuał. Zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się jak zwykle w opisie pod filmem. Zaczynamy to czytanie. To będzie takie krótkie czytanko, bardziej taka szybka diagnostyka, co tam w energii piszczy i co dla Was przyniesie po prostu ten nów księżyca. Zobaczmy. Opcja numer jeden. Co tutaj ten nów księżyca przyniesie? No rzeczywiście tutaj jakaś ważna sprawa będzie przepracowywana, słuchajcie, i to z pozytywnym skutkiem. Myślę, że to jest coś takiego, nad czym pracowaliście już od dłuższego czasu. To jest coś, co sukcesywnie szlifowaliście. Niektórzy mogą tutaj po prostu dojrzeć do tego, żeby wybaczyć komuś coś, jeżeli był ktoś, kto Wam uczynił jakąś krzywdę, były tutaj urazy, to długo, jakby długo dojrzewaliście, żeby właśnie zrobić pierwszy krok ku tej osobie, wyruszyć z taką gałązką oliwną, czy nawet niekoniecznie tu musi nastąpić jakaś konfrontacja, bo tak naprawdę w tym przebaczeniu chodzi o to, żeby przebaczyć w środku, żeby to przede wszystkim jakby swoją duszę uwolnić od tego brzemienia, od tego ciężaru. No i tutaj dosłownie na tej karcie widać, jak te dusze są uwalniane od jakiegoś ciężaru, jak wkracza swoboda, wkracza po prostu taka radość, jakieś cieszenie się życiem. No ktoś tutaj może też zaprosić swojego oponenta, tak zwanego wroga, na uroczystość, na imprezę jakąś, zaproponować wspólne wyjście, wspólne spędzenie czasu, takie po prostu miłe, sympatyczne zakopanie jakiegoś topora wojennego. Natomiast wydaje mi się też, że mogą być jakieś ważne ogólnie uroczystości dla Was związane z nobilitacją w pracy, bo jeżeli byśmy to czytali tak dosłownie, no to tutaj ten rycerz denarów to jest po prostu osoba pracująca, żadnej pracy się nie boi, tak? Czyli po prostu pracownik, który jest w pewien sposób wywyższony, nobilitowany. W dziewiątce kielichów może ukończyć ważny projekt, który go po prostu tutaj na przykład uwolni finansowo, że da zarobek na jakiś czas, ym, pozwoli po prostu się odkuć, odbić. Tutaj też, jeżeli byście mieli jakieś zadłużenia, to te zadłużenia będą stopniowo spłacane. Będzie tutaj płynność finansowa pod tym względem, może nie od razu wszystko, ale jest tutaj spłacanie tych zaległości, więc myślę, że to będzie sukcesywnie postępowało. Także spłacanie zaległości, które gdzieś tam mieliście energetycznie do spłaty, czyli właśnie jakichś długów karmicznych, tego typu sytuacji. To są sytuacje, gdzie wy mieliście coś do przepracowania, do nauczenia się, gdzie wy zawiniliście, gdzie mieliście poczucie winy. To jest właśnie przepracowanie tego poczucia winy, uznanie właśnie, że ta wina była, owszem, że gdzieś tam po drodze zawiniłem, zawiniłam, ale tu jest też takie zadośćuczynienie, naprawienie swoich jakichś uczynków, dokonanie takiej po prostu retrospekcji pod kątem energetycznym, czyli naprawienie tego, co było. Jeżeli gdzieś tam się nagromadziła jakaś forma negatywnej energii, to tutaj jest takie rozładowanie pozytywne, właśnie wzmocnienie, co powoduje, że jakby bilans wychodzi na zero, redukujemy to, co było negatywne, idziemy do przodu, kończymy jakiś ważny życiowy cykl, odrabiamy jakąś ważną lekcję, więcej już nie będziemy musieli w tym doświadczeniu uczestniczyć, bo nie ma takiej potrzeby, ponieważ wyciągnęliśmy wnioski, wysnuliśmy refleksję, na przyszłość czegoś się nauczyliśmy i po prostu tych starych błędów nie będziemy powielać. Więc tutaj bardzo ładnie to się pokazuje. Uwolnienie od czegoś na pewno, od czegoś, co mocno ciążyło, ale była praca już sukcesywna od długiego czasu, więc teraz po prostu przychodzą te rezultaty pracy. No, kto nie pracował, kto nie podejmował tego wysiłku, to oczywiście na jakieś szybkie rezultaty liczyć tutaj nie może. Teraz opcja numer dwa.
Co u Was, kochani? O, wiecie co? Tutaj widzę przede wszystkim możliwość poukładania sobie relacji z osobami z przeszłości. To jest wbrew pozorom trochę podobne do jedynki. Natomiast ja bym tu widziała, że albo ktoś wróci i ta osoba kompletnie jakby się zmieniła, albo też Wy się zmieniliście w międzyczasie i to, co wcześniej nie funkcjonowało, jeżeli tam nie potrafiliście się dogadać, nie było równowagi w tych relacjach, to teraz jakby dwie osoby stały się osobami na tyle dojrzałymi, aby prowadzić ze sobą dojrzałą rozmowę na zasadzie kompromisu. Kiedyś mogliście się strasznie kłócić, tu mogą być nawet takie relacje z dzieciństwa. Ktoś się mógł strasznie wykłócać, na przykład z rodzeństwem. Przez jakiś tam czas mogło w ogóle nie być kontaktu, mógł być ten kontakt urwany. Albo to były na przykład relacje ze szkolnej ławki, gdzie też tam za kimś nie przepadaliście, niezbyt dobrze się porozumiewaliście, czy nawet, słuchajcie, jacyś byli partnerzy. Ja nie mówię, że oni wracają po to, żeby znowu z wami być w związku, ponieważ tutaj no, w większości przypadków działa ta zasada, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, yy, więc raczej nie, ale jeżeli tam były rozstania w jakiejś nierównowadze, ktoś komuś coś zrobił, ktoś komuś coś powiedział, ludzie byli zwaśnieni ze sobą, to tu może los Wam dać szansę na ponowne spotkanie, żebyście sobie po prostu tamte zawiłości mogli wyjaśnić, iść dalej z taką ulgą w sercu i czystym kontem. Tutaj też, jeżeli chodzi o sprawy związane z rozstaniem, widzę na przykład rozwody za porozumieniem stron, sprawiedliwy podział majątkowy, sprawiedliwy podział dotyczący opieki nad dziećmi, pieniądze jakieś na dzieci jak najbardziej przekazywane, dogadanie się w tych kwestiach takich zasadniczych, nawet jeżeli po prostu drogi dwojga ludzi się rozchodzą już całkowicie. Więc wcześniej mogło być różnie z tym porozumieniem, natomiast teraz już jakby dojrzeliście i ten czas, separacja były potrzebne na to, żeby po prostu ktoś tutaj dojrzał, ktoś zrozumiał, że nie tędy droga, że trzeba właśnie dążyć do tego porozumienia, trzeba dążyć do kompromisu, jakby każda ze stron po swojemu tutaj dojrzała i teraz jesteście w stanie po prostu inaczej ze sobą rozmawiać. Też jeżeli są pary, które bardzo długo się starały o dziecko i nie za bardzo to wychodziło, no ten nów Wam może przynieść równowagę w tej sprawie, czyli rzeczywiście licząc od dzisiaj do pół roku może nastąpić zapłodnienie. Także tutaj te osoby, które się starały, to jak najbardziej warto się starać nadal, może bez jakichś takich nacisków, po prostu nie traktować tego zadaniowo, ale no, są tutaj dobre aspekty do tego, żeby to marzenie o potomstwie się spełniło. Oczywiście dla tych, którzy faktycznie chcą. No i opcja numer trzy. Co dla Was ten nów przyniesie, kochani? A ja myślę, że dla Was ym, Przyniesie taką em, konstatację, że jakieś wasze marzenie, czy jakaś nowa miłość, która zaczęła się rozwijać e, niedawno, w jakimś ostatnim czasie, no nie jest tym, czego szukacie, że tu jakby nie zostaniecie zaspokojeni z tego, albo jeżeli tu chodzi o pasję, to jest bardziej taki artyzm, kreatywność, ktoś coś robi oddając całą swoją duszę, pasję, zapał twórczy, ale niekoniecznie jakby będziecie w stanie się z tego tytułu utrzymać, bo tu jest piątka denarów, czyli tu jest jakaś bieda, jakieś ubóstwo, ubóstwo emocjonalne, czyli na przykład mógł się pojawić partner, partnerka, którzy jawili się jako rzeczywiście dobry materiał na miłość, na związek, natomiast no niestety nic tutaj nie otrzymacie poza jakimś tam chwilowym romansem, poza chwilowymi upojnymi chwilami. Przez jakiś czas właśnie jakaś taka sielaneczka może trwać, natomiast no później jest ta piątka denarów, więc ktoś jest rozczarowany, ponieważ zainwestował na przykład swoje uczucia, a nie otrzymał tego w zamian. Czuje się po prostu wykorzystany, niekochany, taki troszeczkę odtrącony. To jest, szczerze mówiąc, zwłaszcza dla takich osób, które zawsze w relacjach miały tendencję do poświęcania się, dodawania z siebie, jakby robiły tak zwaną przedpłatę, czyli jeszcze zanim kogoś dobrze poznały, bardzo dużo zainwestowały w te relacje, w ten związek. Starały się od samego początku, nie dając nawet w pewien sposób szansy tej drugiej stronie się wykazać, ani nie dając sobie szansy na poznanie tamtego człowieka, tej kobiety czy tego mężczyzny i sprawdzenie, czy rzeczywiście oni będą się tutaj starali, czy też nie. Więc takie osoby, które muszą się nauczyć troszeczkę szacunku do samego siebie, do samej siebie, z tego względu, że wcale nie trzeba dawać tak zwanej przedpłaty, jeżeli pojawia się właściwa osoba, osoba dobrze i racjonalnie myśląca o relacji, osoba, która naprawdę Was pokocha, to ona nie wymaga żadnej przedpłaty. To wtedy jest jakby taka naturalna równowaga, czyli jedna strona daje, druga strona daje, jedna strona bierze, druga strona bierze i to jest taki naturalny przepływ. Tu nikt się nie musi prosić o nic, ani też nikt nie musi dawać zbyt wiele, nikt nie musi być szczególnie hojny, bo tu właśnie w takiej prawdziwej miłości, w prawdziwym związku będzie zachowana ta równowaga od samego początku. Więc tutaj myślę, że może być coś na kształt spalonego podejścia, jeżeli się pospieszyliście, czyli właśnie daliście tę przedpłatę albo macie zamiar to zrobić. Może też być właśnie tak, jak powiedziałam wcześniej, praca bądź pasja, które nie będą dla Was szczególnie rentowne. To jest coś, co Wam się podoba, co jest dla Was dużym natchnieniem, dużą taką inspiracją, coś, co byście chcieli robić, co was, co Was niesamowicie zapala do działania, ale jeszcze jakby czegoś tam brakuje w tym wszystkim, jeszcze jest jakiś taki brakujący element, no bo nie jest to niestety zbyt intratne, jakby nie jesteście w stanie tego przekuć w pieniądz, wyciągnąć z tego pieniędzy. Może też być tak, że ktoś znajdzie sobie pasję, która będzie mu się podobała, ale będzie dosyć kosztowna i jakby tutaj no, będzie ta osoba się zubażała, biorąc pod uwagę tę pasję, Wręcz ostatnie pieniądze wyda, żeby coś tam sobie zrealizować, ale okaże się, że niestety no po prostu niektórych nie będzie stać na realizowanie czegoś. Tu jakby trzeba pomyśleć, zweryfikować swój pomysł. Zawsze jest tak, że jeżeli robimy coś, czym powinniśmy się zajmować, co wypływa z potrzeby naszej duszy, co jest naprawdę dla nas, to choćby to było sprzedawanie e, lodówki Eskimosom, to ten interes by po prostu zadziałał, byłby to złoty interes, on by po prostu miał szansę zakwitnąć. Dlatego, że byłoby to robione z pasją i wszechświat by temu sprzyjał. Jeżeli nie ma tutaj jakby zwrotu z inwestycji, to znaczy, że coś jeszcze gdzieś tam nie trybi, że tutaj może nawet nie jest kwestia tego rodzaju, że nie powinniście się tym zajmować, tą konkretną dziedziną, tym konkretnym projektem, tylko po prostu zajmować się w jakiś inny sposób. Jakoś to przetransformować, pomyśleć, no jak można to zrobić inaczej, bardziej efektywnie, żeby to dawało radość, a jednocześnie żebyście też mieli z tego wymierne korzyści i profity. Bo tutaj ewidentnie w tym jest problem, że może za to nie być zapłaty, yy, albo wcale, albo nie być po prostu godziwej zapłaty, więc no koniec końców nie będziecie zadowoleni, bo też jeżeli nie otrzymujemy godnej zapłaty, to tracimy motywację do działania i choćby tutaj była największa pasja, jaka może być, to ta motywacja gdzieś tam będzie nam po prostu uciekała. Więc nad tym się musicie tutaj zastanowić. Tak wygląda to dla opcji numer trzy. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.